Siemaneczko wszystkim, z tej strony StivekToKozak i witam was w odcinku ze Skywarsów. Jest dzisiaj ze mną Sobek.
No siema, siema.
No, nie powiem, który raz już to nagrywamy.
No właśnie.
No. <laughs> Jesteśmy na serwerze Square Life. No i to chyba...
I P, ma, e, I P w opisie.
No, I P w opisie dokładnie. Jak nie zapomnę wrzucić. Ale to tam szczegół. Dobra. Gdzie jesteś?
E,
Ja jestem F dwa.
też gdzieś tutaj, ja jestem na F zero. Tak po skosie sobie.
No to nieciekawie. Dobra, typo, typo już się do mnie buduje. Ja go ładnie tutaj ściągnę, jak dobrze pójdzie.
E,
Polecisz! No nie, no chyba kratkę od tego był. Kratkę od... No od spadnięcia. Dobra, ja sobie zrobię tutaj małą bazę, małą wieżyczkę.
ja się na środek próbuję szczerze.
Gdzie ziomuś? Gdzie? To nie do mnie. Ale mam cela z tego jaja.
Widzę jakiegoś dydek. Ja będę szedł w jego stronę.
To dawaj, dawaj. Zabij kogoś jeszcze.
O dobra, i, i też się do mnie tak zagaduje.
On awczy! A nie, nie awczy. Rusz.
No chodź tu, dydek. Zapraszam.
Tylko by się tu podkoblować.
Hej. No i zabiłem go.
Brawo, Sobek.
G G W P. No, jeszcze takie, takie dźwięk było. <laughs> Nie wiem, czy słyszycie, ale...
A, dobra. W drugiej arence już będziecie mieli dźwięk z gry. Teraz zapomniałem włączyć.
Mhm.
Ale nieważne.
Ja nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, mam tak chyba trochę ciszej. Eee, woda. Woda się zawsze przyda. To idę tym koblem. Idę do czarnej flagi.
Czy tutaj ktoś jest?
O lol.
Ja tylko kogo nie widzę.
Ej, widzisz?
Tu był przy...
O, nice, pod, pod kanał weakness mam. Mam łuk.
Dobra, to jest skacze. Siema, siema, wiasery.
Ej, przy jakiej fladze jesteś?
Przy żadnej.
On tam na górze powinny być takie flagi.
<laughs> A nie, ja, ja tutaj szukam typa. Ale coś go nie ma. Ja to sobie mogę wziąć.
E, są u nas pięciu jeszcze.
No, dobra, to ja sobie biorę klatę.
Ja sobie wody wyleję.
O, fuck, tam typy mają soja na mnie.
Serio.
No.
To czekaj, to chodź tu.
What?
Ja, ja jestem koło takiego drzewka.
Sobek!
Oreo!
Oni zaraz będą na mnie skakać. Oni mają soja. No nie! <laughs> What the fuck?
Ile Daj, please.
Ty wiesz, co ja zrobiłem? Nie, jeszcze, jeszcze nie kliknąłem skoku.
Nie.
Dobra, płyniemy, płyniemy.
The Fire Resista pije się ma.
No nie, jeszcze we mnie strzelają. Ty wiesz, co ja zrobiłem? Rzuciłem sobie instant damage'a pod nogi. No, no nie, nie.
Serio.
Tylko mi spróbuj zakoblować wodę, ziomuś. Tylko to, tylko nie to. Nie!
Fuck.
Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie. Nie. Nie ma sojuszu. No nie. Ciągle we mnie trafiają.
Fuck, się boję, że ktoś mi zaraz do pokoju wbije.
No nie!
Mam takie obawy.
Idźcie sobie. Ale te ci idioci mi... Chwila. Mam łuk.
Też mam łuk.
I mam strzały.
<clears throat> No, kurczaczka mu wyklułem.
Nie! No nie, no i mi wodę zakobluje.
No fuck.
Co za gejów. Chyba, że to...
Padłeś?
Nie, no jeszcze mi nie zakoblował, no.
Fuck, ja tutaj typa zabiję. No i zabiłem go.
No, Sobek, double kill.
Oh. Ciężko.
Ci idioci nie wiedzą, że tu można ten... Nice. Dobra, jestem uratowany.
Gdzie jesteś?
Jestem uratowany. Tylko że mnie bije...
O, widzę ich, widzę ich. Mam trzy refy w sumie. Czekaj, mam łuk też. What the fuck. Mhm. Mam łuk, będę spróbuję... Aha, nie mam strzał. Mam weaknessy dwa. W sumie mogę im strzelić. Poczekaj, okej.
Nie! Powietrze! Powietrze!
Dobra, jestem przy, przy żółtym drzewku. Widzę, widzę ich tam. Jasiu, Jasiu, widzę cię.
Chodź, chodź tu!
Już lecę. Znaczy staram się. Mam T N T pięć, mogę im strzelić jakoś.
Sobek, high playówkę zróbmy.
Ale się nie da się, bo tu T N T od razu wybucha, jak położysz. Czekaj.
On do mnie idzie.
<clears throat> Już lecę. Weź tam postaraj jakoś tę platformę zrobić, ja już do ciebie lecę.
No, mam platformę, tylko że tu jest dwóch typa, dawaj szybciej!
Widzę, widzę. Dobra, nie, nie ma czasu na to zwiedzanie, na zwiedzanie skrzynek.
<laughs> Naprawdę.
Szybko. Już, już lecę, już lecę. Ja też sobie wodę tutaj.
Chwila, ten C R F A. No nie, jeszcze spadłem trochę. Którędy ty idziesz? Gdzieś górą? O, widzę cię! To ty?
No, tak, tak.
Uratuj mnie!
Jeszcze zostaliśmy tylko my i oni. To dwa w dwa.
Czekaj, mów jakby do mnie szedł. Aha, ej, ja nie mam klocków.
Ja sobie też zrobię. Sobie zrobię takie coś, co ty masz. <clears throat> Fuck.
Dobra, dostał. Kurde, no coś mi spacja szwankuje. Musimy to wygrać, musimy. Chwila. Jak zrobię tak, to tu się zrobi obek, tu też się zrobi obek.
<clears throat> Ja się nie poddam, patrzcie, ja tutaj robię takie, takie, takie place'y. Ej, ty tam w ciebie, aha, to ty jesteś mu. Fucking dobra, wylałem ci tam wodę, dasz radę jakoś do nich wbić?
Dobra, płynę.
Typ tu do mnie wbił.
Czekaj, weaknessa mu rzucę.
Dawaj! Dawaj! Dawaj go!
Czekaj, refa muszę zjeść, refa zjem, refa jem.
Dawaj go! Dawaj! Dobry knok, dobry knok!
Dawaj go.
Good knock.
Nice, czekaj. Weaknessa mu rzucę.
Czekaj, bo ja go gonię.
Nice. Złapał chyba, złapał weaknessa.
Nice. Jeden dostał.
Fuck, zdedam, zdedam, zdedam.
Naprawdę?
Czekaj, jem refa. Nice, spadł, spadł. Wygramy to. Uważaj, uważaj, uważaj,
Sobek! <laughs> Gdzie on jest?
Tam, nie, spadł tutaj, tam jest, na dole.
Ja do niego wbijam.
Czekaj, ja go, może, ja go mogę z tego, ze śnieżek przecież.
Gdzie on jest?
No bo dawaj, lecimy tam do niego.
What the fuck, przeleciałem go. Przeleciałem go. Skak.
Ja też. Fuck, on pewnie pereł, znaczy ty mi rzuca. Dawaj, fuck, przeleciliśmy go, a to mamy teraz przesrane.
Bez konia. Ej, wiesz, że teraz przegraliśmy.
No w sumie.
Bo on nam wodę zatemuje.
Nie, jeszcze mi się uda.
O właśnie, i Sobek, tutaj jest woda wylana od dołu.
No ja.
Patrz, on może nam koblować.
O, trafiłem go, siema. Fuck, on tam już stoi na tym szkle. Zazdroszczę. Nie, czekaj, dam, dam radę.
Nice! I co teraz robimy?
Um, jakiś deathmatchek.
Pojedynek na łapki.
Łapki.
Ale czekaj, bez setów. Ej no.
No dobra, czekaj.
Czekaj, trzeba gdzieś zrobić platformę. Ile masz H P?
Ja wszystko wywaliłem. Całe. What? Sobek wygrał, jak?
What? <laughs> Dobra, nieważne.
Sobek wygrał, wygrała na mapie.
Nieważne, nieważne. To był fart, to był fart.
Dobra, to...
Dobra, to co, lecimy z kolejną arenką.
No ja.
Tu jest jakaś skrzynka wysoko, to ja może od razu do niej polecę jak... A, jeszcze się nie rozpoczęła, ja tak myślę, lol. Dobra, tutaj wlecę do tej skrzynki.
<clears throat> No widzę. Ja jestem na...
A, już wiem, czemu się nie rozpoczyna.
Ja jestem na F zero.
Jest, wiesz, że jestem obok ciebie. No. <laughs>
Halo, hej.
No i patrz, i ta gra się nie rozpocznie, no nie, bo ten idiota troluje.
Lalalala.
No nie! Nie.
Lol.
Patrz i wyjdzie. Ja pierdzielę. Chwila. Dołączył i jakiś byku jeszcze.
Nie lubię takich.
No.
I trollololo gaming.
Chyba już go nie ma.
Mam nadzieję. Dwa. Jeden. Nice, siema.
A, nice, dobra. Siema, siema.
Okej, mam tą skrzynkę na górze.
No.
O, nice, mam fajne itki.
Ja, ja tak nawet. Masz jakiś mieczek albo coś do picia? Do bicia, nie picia.
Mam dwa.
A ja mam tylko kill off, jakiegoś tam seta.
Dajcie dam. Ale to są trzy skrzynki na tej mapie chyba.
Serio?
Po prostu.
Chwilę. Ja pójdę dodaj pomiędzy nami.
Nie. Nie, no są trzy. Nie, nie, są dwa jajca, ale pomyliłem się.
Wodę sobie walnę, prawilną. Cio.
Dobra, weź sobie, masz tutaj mieczyk, jeśli chcesz.
O, dzięki. Ty zawsze masz takie itemki. O, dzięki.
Masz tu ten do, do rzucania. Łapki jajo, albo śnieżki.
Mam.
Masz tu jeszcze weaknessa. Regenerację, jeśli chcesz, bo ty pewnie będziesz używał.
Czy ja wiem?
<clears throat> Mieczyk taki sharpness jeden.
Ale donaty.
Masz tu jeszcze wędkę.
Nice, nice. A tu jest, dobra.
Łap. Aha, jakby ktoś nie wiedział, jak ja tak wyrzucam itemy z E Q, to po prostu y, trzymacie Q albo kontroli Q i... Znaczy musicie pierw myszką najechać, wtedy trzymacie kontroli Q i...
What the fuck, ja na tych shaderach nie widzę, gdzie jest koniec mapy.
i... Ja sobie włączyłem czekapiki.
Lol. A, ja mam Zeusy. Ty idź, ej, biją się tam, no nie, to możesz iść szybko.
Mina Zeusa leży.
Dawaj, przejmujemy środek.
Dobra.
Au. E, zabili się, czekaj, będą... Czekaj, dobra, na razie czysto, na razie czysto, szybko, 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 Sobek.
Pilnuj.
Ym, typo idzie do jakiejś tam wyspy. Dawaj, dawaj. Dobra, jest jakiś typo.
To jest.
Skacz! Dawaj, dobra, mamy, mamy skrzynki.
Nice, dwa repy.
Typo się do nas kobluje, ale nie ma szans. Dobra, śnieżki się przydadzą na pewno. Mów, jakby ktoś bił.
Mam łuk.
Też, też mam łuk.
Nie wiem. O, nice, mam deksową banię. Deksowa bania. Chyba, e, ty tam idzie do nas.
Dobra, to jest rzucę regenkę.
Yy, od, od góry. Nice, mam but, jestem cały w secie. O, ma, nice, mam strzały do łuku. Masz tu łuk.
Dobra. Serio, ktoś jest u góry?
O, no. Masz tutaj siekierę deksową, ona jest lepsza.
Oj, czekaj, bo lawę postawiłem. Ale ja mam ten. Mam...
E, złoty blok możesz serefa walnąć.
Nie chcę. Chwila.
E, lol, mam dwa diaksy, czekaj, mogę sobie zrobić tego. Mogę sobie, o, harming. Ona jest żelazny czar... Nie. Nie jest żelazny. Lol, ja sobie robię deksowy mieczyk. Jeśli to jest crafting, dobra, w sumie sam sobie mogę zrobić crafting. E, mógłbyś mnie pilnować?
No, spoko, ogarnę cię.
Mhm. Zrobię deksowy mieczyk. Dobra, ona jest, mam jeszcze level, ale nie ma tutaj enchantu.
Jak on, jak on jeszcze nie poleciał, lol?
Szkoda, że tu enchantu nie ma.
Sobek, daj mi śnieżki. Bo ta, tamten typo już leci.
Też to masz.
A jeszcze jajka miałem, ale dobra. Dzięki.
Mm.
Masz regenkę, jakbyś chciał.
Czekaj, bo ja muszę tego typa zepchnąć za wszelką cenę.
Weaknessa jeszcze.
Niech tylko się lekko wychyli. Chwilę, ja sobie tutaj postawię wodę, jakbym poleciał.
Brawo, u mnie, u mnie jest już tak, tak bogato. Ej, to na górze jest enchant, musisz tam dostać.
Ej! Typo wbił!
Dobra, tapping.
Zadam.
Fuck, na, nawzajem się zabiliście.
No to dzięki za oglądanie tego odcineczka. Zapraszam do subskrybowania Sobka. Link do jego kanału macie w opisie. Chcesz coś dodać?
Tak samo jak do Jasia.
No.
Um, link do Jasia też będzie w opisie. E, bardzo polecam jego kanał. E, co jeszcze? E, jeśli chcecie więcej takich odcinków z głosem, łapka w górę albo komentarz, jak tam chcecie. E, no mam nadzieję, że się podobało i no nara.
No. To cześć.